Jeżeli można, chciałbym przede wszystkim przekazać te kluczyki, żeby służyły samej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Kosztowach, jak i całemu społeczeństwu. Życzę, żeby po prostu wszystkie akcje, na które będziecie musieli wyjechać, kończyły się wesoło. Dziękuję.
Szanowny panie prezydencie, panie komendancie, druhny i druhowie. Pan prezydent powiedział, że cieszy się podwójnie. Ja cieszę się potrójnie jako członek naszej straży, jako radny i jako mieszkaniec. Dzisiaj mamy naprawdę wielki dzień. Czekaliśmy na niego. To jest jeden z najważniejszych dni, moim zdaniem, w osiemdziesięcioczteroletniej historii naszej jednostki. Jednostki, która przetrwała wiele. O tym może powiedzieć komendant Witold Sowa, o tym może nam opowiedzieć nasz honorowy prezes, pan Gustek. Cieszymy się bardzo. To jest ukoronowanie trudu, który nasi strażacy wnieśli, aby ten wóz pozyskać od samego początku, od samego pomysłu aż do, do dnia dzisiejszego.
Czy my jako Państwowa Straż Pożarna jesteśmy zadowoleni z faktu tego, że w dniu dzisiejszym do O S P Kosztowy został przekazany nowy samochód, nowy, sprawny. Jest to taki sam samochód, jak funkcjonuje w Państwowej Straży Pożarnej. Jest to nie tylko zysk dla mieszkańców tutaj, ale dla całego systemu ratowniczo-gaśniczego na terenie województwa i oby tylko służył tym mieszkańcom, a nie musiał być wykorzystywany poza terenem powiatu mysłowickiego.
Się. Nie myśl wiela, do tańca je bier. Gro muzyka, czas pofikać, nie przezywo żadno cię. Tańcówkerka jest słodko jak miód, potem może przydarzyć się cud. Od kusiczka
Dzisiaj jest jeden z najważniejszych dni jednostki koszowskiej. Dzień, w którym został przekazany średni samochód ratowniczo-gaśniczy. Pierwszy w Mysłowicach nowy wóz te, tego typu dla ochotników. Jest on o tyle potrzebny, że jak widzimy, rozbudowują się tereny przy drodze S jeden, gdzie powstanie około sześciu siedmiu hal, gdzie taki samochód oby się nie przydał, ale będzie zabezpieczeniem dla naszych firm, dla naszego społeczeństwa. Możemy się przekonać, jak bardzo potrzebna jest szybka reakcja strażaków po ostatnim przykładzie pożaru na przykład na Krasowach, kiedy e, strażacy, gdyby przybyli pół minuty później, nie byłoby domu. Uratowali go. Ten samochód, mam nadzieję, że zapewni mieszkańcom bezpieczeństwo. Chcę podziękować prezydentowi miasta, radnym miasta za to, że nie zastanawiali się nad zakupem tego pojazdu, tylko go po prostu kupili. To jest dla naszych mieszkańców, nie dla strażaków, nie dla rady. To jest dla mieszkańców Mysłowic.
do knefliczka, byle się nie skończy źle. Dziś was witamy, wam gromy, kłaniamy pięknie się, bo z nami na biesiadzie nikt się nie czuje źle. Jak Krysia z Waldym śpiewają, to wszyscy bawią się. Do tańca los porywo, muzyczka skoczno fest. Dziś was witamy, wam gromy, kłaniamy pięknie się, bo z nami na biesiadzie nikt się nie czuje źle. Jak Krysia z Waldym śpiewają, to wszyscy Bawią się do tańca los porywo, muzyczka skoczno fest. Do tańca los porywo, muzyczka skoczno fest. Uuu.